Ulala, witam na, na kolejnym poradniku Don't Starve Together spolszczenie po polsku. Z tej strony NOCTIS. Odpalamy sobie gierkę Don't Starve Together. Trochę źle to wymawiam, ale nie jest źle. No poczekam aż nam się pojawi, bo to jest w oknie, ale tutaj mam jeden błąd, bo mi w tej gierce dźwięk nie działa. Tego się nie da naprawić, bo próbowałem tyle razy. Ale żeby nie przedłużając, mamy tu polskie napisy, widzicie? Daję z powrotem na angielskie. Dajmy dla offline, mody. Tutaj mamy spolszczenie, jak widzicie. Dobra, wchodzimy tutaj, więcej informacji. No, otwiera nam się strona główna na Steamie o poradnikach. No i tutaj mamy, mamy, musimy zasubować i wtedy nam jest spolszczenie, jak widzicie. No i to możemy sobie skopiować, żeby wam pokazać. Kopiujemy sobie. To będzie, link będzie w opisie, jakby coś. Albo będzie dokładnie opisane, jak to trzeba zrobić. Teraz my tu wchodzimy sobie tu. Gdzie to było? Tutaj powinno być. Dobra, ładuje się nam. Powinno być to wysokie. Możliwe, że się... Jeśli nie ma wysokie. Dobra, więcej modów pokazam. Teraz spokojnie, teraz pokaz na więcej modów. Wchodzimy. No i tutaj musimy wpisać Polish Wiki. Wklejamy, mamy. Wyszukaj. No i my tu mamy spolszczenie, tu widzicie, widzicie tu? Spolszczenie, napisy po polsku. Wchodzimy w to. Musimy zasubować i wtedy mamy spolszczenie idealnie, pięknie, to co u mnie widzicie. No i jeśli, no i będzie trzeba ponownie tle uruchomić, o tym to jeszcze nie mówiłem. No i trzeba wtedy tle uruchomić, ponownie mamy spolszczenie. Na tym to polega. Jeśli się komuś spodoba poradnik, albo ktoś potrzebował takiej pomocy, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Do zobaczenia.